Witam wszystkich serdecznie, Rafał Nowe Wnętrza. Dzisiaj taki w sumie krótki filmik o tym, co ostatnio robiłem, a mianowicie robiłem sufity podwieszane w domku jednorodzinnym. Tych sufitów tu jest 50, 51 metrów kwadratowych. Wszystko jest zrobione na stelażu krzyżowym. Użyte materiały do tego to płyty są z Norgipsa, a cała reszta jest zaszpachlowana gładzią, masą Premium Light Rigipsa. Wszystko jest zazbrojone taśmą papierową oraz wykończone gładzią finiszową Gipsar Go. W sumie całkiem, całkiem fajna jest ta gładź. Naprawdę fajnie się szlifuje. Łatwo jest w obróbce. Polecam generalnie. No to tutaj mamy sufity już zrobione i zostają takie, jakie są. Inwestor sobie będzie malował, gruntował, tak zadecydował, więc z tym się wadzić nie będziemy. Ok, dobra, tu mamy te sufity, tutaj też. O, tutaj taka wnęka musiała powstać, dlatego że w miejscu, gdzie wchodzi się na schody, gdzie jest, tutaj jest ten gzyms, gdyby sufit był obniżony jeszcze o, tu jest 10 centymetrów, <clears throat> no to stając na raz, dwa, trzy, na czwartym schodzie do gzymsu byłoby 1,70 m, więc mało. I można by było głową się uderzyć, więc powstała taka wnęka, tutaj wkleję płytę i będzie dobrze. Tak sobie też pan inwestor zażyczył, więc tak będzie. Ok, dobra, idziemy dalej. Tutaj też jest sufit już zrobiony. O, tak. Punkty świetlne tak samo ja zrobiłem. Jest ich 26, 26, tak, 26 punktów świetlnych. No, chyba będzie jasno. <laughs> Dobra, następną rzeczą, którą będę robił, jest tutaj łazienka. Mała łazieneczka. Łazienka ma... Kurczę, ile ona ma? 4 metry kwadratowe. Niecałe 5 chyba. No, niecałe 5 metrów kwadratowych. No jest, zastałem ją w takim stanie. O, tu geberit jest, czy stelaż już był. No, trzeba go poobrabiać, płytę przykręcić. Odpływ liniowy Do zrobienia. No i te dziury połatać. Dzisiaj już wziąłem, wyszlifowałem wszystkie ściany z mleczka. No jutro będę te wszystkie dziury łatał i szykował się do odpływu liniowego. Ktoś napisał w sumie ciekawą rzecz ostatnio na temat odpływu liniowego pod jednym z komentarzy, znaczy pod jednym z filmików. I w sumie zgadzam się jak najbardziej, no bo człowiek nie jest nigdy w 100% pewny, czy za 4-5 lat gdzieś tam nie puści silikon, czy coś się tam wydarzy i nagle ta woda zacznie podciekać gdzieś tam pod płytki. Różnie może być. Budynek może siąść, a zwłaszcza jak jest nowy, też może się tam, no może się tam coś podziać. Dlatego no tu 100% gdzieś tam racji ma ten ktoś, kto tam dodał ten komentarz. Cieszę się, że się wypowiada, wy wypowiadacie się na temat tego, co tutaj robię, no bo jednak to buduję. Co tu jeszcze będzie? No grzejnik, jak widać, tutaj też będzie no, malutka łazienka, z tym, że tutaj będę musiał zaraz, już dzisiaj inwestorowi mówiłem, żeby przywiózł tutaj drzwi, dlatego że tutaj nie będzie drzwi z opaską regulowaną, tylko musi być tutaj futryna stała. Tylko że z jednej strony jest grubszy mur, a z drugiej jest chudszy. No i musi być tutaj zastosowana futryna stała. Więc łazienka jest mała, a tutaj w domu jest co robić, dlatego będę jednocześnie z łazienką będę tutaj kładł płytki na podłodze. Tu są te płytki. Jest z tego 80 metrów kwadratowych, czy 81 jakoś tak. Na co trzeba zwrócić uwagę teraz przy kładzeniu takich płytek na ziemi, a mianowicie na dylatacje, które tutaj występują. Gdzież one są? O, tu jest jedna, o, tutaj jest jedna dylatacja i tutaj w drzwiach są, w drzwiach tam jest też jedna i tutaj, a tam w łazience też jest jedna, o, tu też jest jedna. No więc będzie trzeba te płytki tak rozmierzyć, żeby to miało jakoś ręce i nogi, jeśli chodzi o dylatację, więc no tak to w tej chwili wygląda.
Będę wrzucał w miarę możliwości filmy z kolejnych etapów pracy łazienki, no i tych płytek. A, jeszcze jedna rzecz, która tutaj powstanie, to a mianowicie tutaj powstanie w tym miejscu, dokładnie tu, o tak, powstanie ściana z płyty kartonowo-gipsowej, będzie wzmocniona płytą OSB i tutaj będzie miejsce na telewizor. Dlatego, że no nie ma tutaj miejsca i wymyśliliśmy z panem inwestorem, że tutaj będzie w sumie najlepsze miejsce na ten telewizor. Ścianka będzie z półką, no i to tak to będzie. Aha, cała ta elektryka zostanie przeniesiona tutaj na tą ściankę i jak tu potem postawi pan inwestor sobie sofę jakąś, jakiś stolik, no to będzie prosto mógł patrzeć na ten telewizor, nie tam jakiegoś ukosa, tylko na wprost. No myślę, że to na razie tyle. Na razie, aha, jeszcze co, no cały czas mówię panu inwestorowi o gładziach, które tutaj trzeba zrobić, bo ściany są naprawdę w fatalnym stanie. No ale czy to będzie teraz zrobione, nie wiem. W tej chwili pan inwestor się zastanawia, czy starczy na to w ogóle generalnie forsy, żeby to wszystko wziąć i wykończyć tak, jak się należy. Dobra, okej. Kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie za to, że komentujecie. No, naprawdę to cieszy. Dzięki wielkie. Trzymajcie się.